Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na recenzję paletki z kolorem, czyli nowej paletki z Glam Shopu, nowej ósemki plastikowej. W skład tej kolekcji, bo to kolekcja świąteczna, wchodzi właśnie, no tak, wchodzą właśnie cztery paletki. I jest to Nude, Smoky, właśnie z kolorem oraz ciepła. Paleta wygląda następująco, przychodzi opakowanie zewnętrzne, a w środku dzieje się, dzieje. Także jak widzicie, jest holo. W środku mamy 8 cieni w formulacji ultramatów oraz ultra pereł. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Jeżeli chodzi o rozkład jazdy dzisiejszego filmu, to będą 3 makijaże, łącznie z tym, który teraz się znajduje na powiekach, ale kontynuując temat paletki, w środku wygląda tak. Mamy tutaj 4 maty oraz 4 cienie błyszczące. O formulacji już wspomniałam na początku. Paletka kosztuje 49 zł, jest dostępna na stronie Glam Shopu i jest plastikowa, stąd też niski koszt produkcji. Nazwy cieni mamy z tyłu, oczywiście są oryginalne jak zwykle: owcy, pozytywny, migdałowy, sedno, konstelacja, układ, sezamek oraz kogel mogel. Jak patrzę na tą paletę, jak ją zobaczyłam, to zgadnijcie, które cienie spodobały mi się najbardziej. No oczywiście te dwa tutaj. Bardzo ucieszyłam się, że jest ta żółć, bo ja polowałam na cień Raca z kalendarza z cieniami, którego w tym roku oczywiście nie kupiłam. Mówię oczywiście, no bo jak jest, to każdy wie. I ten cień Kogel Mogel. Jeżeli chodzi o to, jak te cienie wyglądają w związku z innymi turbopigmentami, czyli w kontraście z innymi turbopigmentami, to powiem Wam na szybko. Ten właśnie mi się kojarzy z Racą. Ten tutaj Kogel Mogel kojarzy mi się z ultra perłą Tabasco z palety Papryka. Ten tutaj troszeczkę z abstrakcją, troszeczkę z magentą. Ten to taka uboższa wersja Turbo Vegas Bis. A ten cynamonowy chyba z palety Blask i Cienie. No i tutaj to chyba Wy mi powiecie, bo jesteście specjalistami od brązu. Dla kogo jest ta paleta? Bo oczywiście sobie omówimy. Oczywiście dla wszystkich jest to paleta na każdą kieszeń. Zresztą Hania wspominała, że taki właśnie jest cel tych paletek, żeby każdy mógł wypróbować, mógł sięgnąć po Glam Shop i zobaczyć, jaka jest formulacja tych cieni oraz jaka jest ich jakość. Tak jak wspomniałam, mamy tutaj 8 cieni. Ten cień pierwszy, czyli nazwany jest on migdałowy, no służył mi oczywiście do przypruszenia łuku brwiowego. Jeżeli już idziemy dalej matami, ten jest przecudny, czyli taki koralowy. No i dwa dzienniaczki, czyli układ oraz sezamowy.
Tak. Myślę, że ta paleta jest dla osób, które oswajają się dopiero z kolorem i które chcą wprowadzić trochę błysku w życie. Te błyski różnią się między sobą wykończeniami, jak to z ultra perłami bywa. Te są troszeczkę bardziej spokojniejsze i nie mają takiej gęstej drobiny, natomiast te dwa wystrzałowe są takie bardziej płatkowate. I przyjrzyjmy się, jak wygląda paleta po trzech makijażach. Moim zdaniem jest to właśnie jedyna na ten moment wada tej palety i tej formulacji cieni, no bo oczywiście to, że się sypią, no to jest cecha cienia i wszyscy to wiemy i tak dalej, czy komuś pasuje, czy nie pasuje, tak to po prostu jest, ale właśnie przez to myślę, że bardzo szybko sięgnę denka w tych cieniach. Zawsze mogę kupić drugą paletkę. Summa summarum, ja Wam tę paletkę polecam, bardzo się cieszę, że ją mam w swojej kolekcji, zwłaszcza że jakość to jest właśnie ta glam shopowa jakość, nie ma się tutaj czego czepić. Stosowałam na trzech bazach, czyli na bazie z korektora, na bazie z pomadki, mojej ulubionej oczywiście Golden Rose w odcieniu numer 10 oraz na bazie we współpracy ze zmalowaną, czyli na białej bazie, żeby wybić kolor. Także każdy kolor jest naprawdę, jeżeli chodzi o maty, solidnie napigmentowany, ładnie ze sobą współpracują, fajnie się trzymają powieki. A jeżeli chodzi na błysk, to nakładałam zarówno na gołą powiekę, jak i bez bazy, jak i na mój ulubiony klej, czyli klej z Inglota Body Art Adhesive, ale to zobaczycie oczywiście w makijażach, na które Was teraz zapraszam. Jeżeli kończycie filmik w tym momencie, no to dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście dajcie znać, co myślicie o tej paletce, a jeżeli nie, to już teraz Was zapraszam na makijaże. No i w tych makijażach zobaczycie, jak mi się współpracowało z tymi cieniami, jak się odnalazły na mojej powiece. Natomiast jeżeli miałabym wspomnieć, jacy są moje ulubieńcy z tej palety, no to mówiąc o matach, zdecydowanie te dwa tutaj, czyli Sedno oraz Układ. Mam nadzieję, że nie mylę tych nazw, ale cały czas się uczę. Oraz oczywiście Kogel Mogel i no chyba wiecie, pozytywny. Także tym pozytywnym akcentem kończę. Oczywiście, o, jeszcze ostatni element, o którym nie wspominałam. Mówiłam oczywiście, że paleta jest plastikowa i że jest to kwestia sporna, bo wiadomo, środowisko i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj się rozwlekać nad tym tematem. Wiele z Was pisało, że nie podoba Wam się, no nie podoba Wam się to podejście, no ale z drugiej strony wiecie, jak to jest, no każdy chciałby spróbować, nie każdy ma nakłady finansowe, żeby kupować paletę za 120, za 200 zł, także myślę, że weźmy to pod uwagę, a cienie są naprawdę rewelacyjne, także jak za cienie 49 zł, 8 kolorów w takim ładnym, holograficznym, nowoczesnym opakowaniu, to moim zdaniem się opłaca. Jeszcze tutaj to pudełeczko zewnętrzne, przepiękne. I to jest limitka. Także nie wiem, czy do wyczerpania zapasów. Hania oczywiście pewnie będzie informować u siebie na Instagramie. Ja już na tyle na dzisiaj, tyle w tej części. Zaraz przechodzimy do makijaży. Także do zobaczenia w makijażach, a jak nie, to w następnym filmiku.
No cześć, jedziemy z pierwszym makijażem. Jeszcze nie umiem nazw cieni, więc wiecie, jakbym się pomyliła, to bierzcie to na poprawkę. Stwierdziłam, że spróbuję dzisiaj pomalować się do lusterka zawartego w palecie i zrobimy, nie wierzę, że to mówię, ale zrobimy coś neutralnego. Zaczynamy sobie od tego beżowego cienia, który nazywa się, uwaga, uwaga, migdałowy. Już podczas robienia swatchy zauważyłam, że one faktycznie się pylą, czyli tak jak zawsze przy formule ultra matów. No i tutaj pod łukiem brwiowym idealny cień właśnie służący do przypruszenia tej powieki. Powieki też, ale ja robię pod łukiem brwiowym. A jako bazę nałożymy bazę zmalowaną, czyli we współpracy z Wibo. I zobaczymy, jak one się będą na niej sprawować. Zauważyłam ostatnio, że jakoś takie miałam przesuszone powieki, więc być może dawałam za dużo tej bazy. No ale wiecie, jak to ja. Ja lubię nawalić na bogato, a później jak zwykle płacz i zgrzytanie zębów. Dobra, zobaczymy, co tutaj dzisiaj wyjdzie. Mam taki plan, że w każdym z tych makijaży użyję sobie jakiegoś błysku. No bo... No jak żebym mogła inaczej. Słuchajcie, dobra, i jedziemy z tym odcieniem sedno. Chyba zrobimy sobie coś takiego właśnie prostego, czyli odcień sedno, halo? Odcień <laughs> sezamek, sedno, sezamek oraz na środku powieki walniemy ten, który zwie się obcy. Tak? Obcy. Dobra. Jedziemy, słuchajcie. Dobra. Biorę pędzel. Dzisiaj mam pędzel Hakuro H70. Sypią się, sypią. Ja zawsze o tym wspominam, bo... O, jaki śliczny. Nawet powiedziałabym, że on jest bardziej neonowy niż w palecie. Zawsze wspominam o tym osypie, bo sama się tym, że tak powiem, żywo interesuję, czy coś się mocno sypie, czy nie. Pigment, jak widać, jest dosyć pokaźny. Ja nałożę również ten cień w wewnętrznym kąciku. Już sobie tak blenduję do góry, żeby mi szybko poszło i żeby, tak jak wspomniałam, żeby to był taki właśnie szybki makijaż. Mam wrażenie, że on jest, ten cień, troszeczkę suchy, ale patrzcie, jak się szybciutko czepił tej powieki. No oczywiście baza robi tę robotę również. Ciekawa jestem, na ile te cienie mi wystarczą, szczerze mówiąc, bo wiecie, jak tutaj tyle się tego osypuje, to znaczy to, że nie będą zbyt wydajne. Fajnie, że jak dodaję, dobudowuję ten kolor, to on faktycznie się buduje, a nie zanika gdzieś w czasoprzestrzeni. Także super. I bierzemy sobie ten dzienny odcień, czyli odcień migdałowy.
Okej. Bardzo ładny, wiecie, jak na brąz. <laughs> Jak na brąz to jest ok. Zaraz zobaczymy, czy one się spoko ze sobą połączą. Mam nadzieję, że a i owszem. I teraz zadajmy sobie pytanie, czy one się pylą tak samo jak we wszystkich dziewiątkach? Moim zdaniem tak. Jak we wszystkich. Oczywiście ja wszystkich nie mam, ale mówimy o tych, które posiadam. Jestem pod wrażeniem tego, że fajnie się ze sobą łączą, nic się tutaj nie dzieje i faktycznie bardzo szybko można ten makijaż wykonać. I dzisiaj ten błysk, słuchajcie, nałożymy sobie bez żadnej bazy. Woohoo! I zrobimy to tak bardzo, bardzo, bardzo delikatnie. O, prześliczny. Do czego on Ci tutaj pasuje? I teraz powiedzmy sobie szczerze, on nie pasuje mi do niczego. Bardzo ładny. Ja bym powiedziała, że to działa jak ultra, <laughs> nie, jak właśnie jak turbopigment, a nie jak ultra, ultra perła. Przepiękny. Postaram się jeszcze docisnąć na samym środku. Ok, tutaj są takie drobinki właśnie fioletowe oraz niebieskie. No bardzo ładnie to wygląda. Na dole może już nie będę dawać, bo nie chciałabym przekryć tego koloru, o, tego, który się nazywa sedno. Także tak to wygląda na ten moment. Zaraz pokażę się w całej okazałości, ale wydaje mi się, że jak na makijaż dzienny, właśnie z zamysłem tej palety, czyli z kolorem, to jest całkiem ok. Tak wygląda pierwszy skończony makijaż z tą paletką, z kolorem, czyli dzienny z przytupem, rzekłabym. Użyłam sobie również tego cienia sedno. O, tutaj jest do zaróżowienia policzków oraz na linię wodną i myślę, że sprawdził się w tej roli. Zauważyłam, że ten cień obcy, czyli ten fioletowy, tak bardziej wbił się w powiekę i na niej osiadł, także nie widzę tutaj żadnych opadających drobinek w tej chwili. No i tak to wygląda na ten moment. Mam nadzieję, że makijaż Wam się podoba i widzimy się już za chwileczkę w następnym makijażu. No cześć, witam Was w drugim makijażu. Uwaga! Drastyczne zbliżenia już są, już grożę pędzlem jak zwykle. No wiecie, trzeba mieć swoje tradycje. Dzisiaj będę mieć utrudnione zadanie, bo mam już wykonany makijaż twarzy i będziemy robić makijaż oczu. I dzisiaj chciałabym się skupić na dwóch cieniach, już Wam podaję nazwy. Układ oraz konstelacja, czyli to jest ten cień matowy, taki cynamonowo-brązowy oraz ten Czyli ciemna baza brązowa i tutaj mamy drobinę moim zdaniem zieloną i niebieską. Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praniu. I słuchajcie, najpierw sobie może zmatowimy jednak tę powierzchnię, czyli użyjemy sobie jednak też cienia migdał. Zmatowimy sobie oczywiście pod łukiem brwiowym. W ostatnim makijażu fajnie mi się to sprawdziło, więc będziemy również korzystać z tego. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie osypie dzisiaj, a przynajmniej, że osyp będzie na tyle delikatny, że będę mogła go jakoś spokojnie zniwelować. I dzisiejszą bazą jest pomadka Long Stay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof i to jest oczywiście Golden Rose. Ja mam w odcieniu 10, czyli moja ulubiona baza pomadkowa. To jest kolor oczywiście Matki Ziemi. Nakładam, staram się równomiernie i w niewielkiej ilości, tak jak zwykle lubię i tak jak zwykle mi się sprawdza. Dzięki tej bazie, wiecie, szybko mi się to tutaj przyklei, a przynajmniej mam taką nadzieję i takie jest założenie, no i łatwiej będzie mi z blendowaniem. Chociaż co my tutaj będziemy blendować? Tak zwane nic. Dobra, sięgam po pędzelki i jedziemy z odcieniem, który zwie się, już to mówiłam, Układ. Przepiękny cynamonowy cień. Korzystam nadal z lusterka dostępnego w palecie. Ja go sobie tak będę tutaj wklepywać na spokojnie. Lusterko jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Nie powiększa w żaden sposób, nie deformuje tej twarzy. Piękny cynamonowy brąz. Pewnie nie wierzycie, że ja to mówię, ale co tu za odgłosy na zewnątrz? Nie wierzycie, że ja chwalę brązowy cień, prawda? Ale akurat ja uważam, że fajnie wygląda w takim odcieniu brązu ta zielona tęczówka moja. Więc akceptowalny odcień. Przepiękny. Jak widzicie, nic się tutaj złego nie dzieje. Żadne dziury mi nie powstały. Fajny, głęboki kolor. Jeżeli chodzi o osyp, to standardowy jak na te cienie. Kolor można dokładać lub walnąć sobie jedną porządną plamę i później rozcierać. Ja jednak wolę dokładać do pieca i żeby mi się dobrze tutaj paliło. Także jak na razie jest ok. Wydaje mi się, że fajny to będzie odcień właśnie do robienia takiego, jak to mówią, dziennego smoky. Super. On nawet sam z siebie się jakoś tak, nie wiem, sam z siebie, słuchajcie, patrzcie, jak się chmurkuje. No, rewelacja. Oczywiście można sobie użyć Jakiegoś tam pędzelka. Ja tutaj mam przy sobie Hakuroha 69 do blendowania, na przykład z tym pierwszym cieniem, z tym migdałowym. I jakoś sobie tutaj też rozblendować. Mi tam szczególnie może na tym nie zależy, bo zależy mi głównie na sprawdzeniu jakości cieni i czy ten makijaż będzie jakiś rewelacyjny, czy nierewelacyjny. To oczywiście jest to kwestia drugorzędna. Super, naprawdę. No, jestem bardzo zadowolona. Cieszę się, że na razie mi się płaczki nie uaktywniły. I to samo robię na dolnej powiece. Dzisiaj taki nudny będzie ten makijaż, tak? Ale nie. Wzięłam sobie nawet czarną kredkę, ale nie wiem, czy jej użyję. I jak nakładam porcjami, to nic mi się tutaj nie sypie. Widzę ten osyp w palecie, ale tutaj, dzięki temu też, że jest baza z pomadki, to bardzo fajnie mi się szybciutko ten kolor czepia. Jeżeli chodzi o wewnętrzny kącik, to ja również go pokryję. Sorry, ale tak. Również go pokryję tym brązem, ale nie martwcie się, w następnym makijażu zrobimy inne kolory, żeby po prostu wykorzystać potencjał tej palety i pokazać Wam, jak kolory ze sobą współgrają. Super! No, ja Wam powiem, że ekstra. Niektórzy mówią, że brąz to jest najłatwiejszy kolor i tak dalej. Czym się tutaj zachwycać? Łatwo się blenduje. No, wiecie co? Jak paleta jest słaba, to nawet to, że brąz jest łatwym kolorem do wyprodukowania, do blendowania i tak dalej, to można zmaścić, jak to się kiedyś mówiło. Dobra, i jedziemy teraz z przytupem, czyli bierzemy klej. Dzisiaj sobie nałożymy na klej i zobaczymy, czy uda nam się wydobyć więcej błysku. Ja mam klej oczywiście z Inglota, który zwie się Body Art Adhesive i bierzemy troszeczkę, chociaż wiecie, jak to u mnie jest troszeczkę. Czy ja w ogóle znam to słowo? Dobra. I wklepuję sobie delikatnie i biorę ten cień. Uuu. To jest to. To jest to. No nie, no po prostu, no błysk musi być. Jakby piękny nie był ten kolor, to błysk musi być. Ale ten cień jest inny w konsystencji niż pozostałe błyski. To znaczy bardziej jest zbliżony do tego fioletu, więc widzę, że łatwiej się będzie nim operowało i taki właśnie może to być błysk na co dzień. Uuu, cudne.
No tak. I tym razem damy też błysk na dolną powiekę. Fajnie się czepił tego kleju. Zresztą ja już tyle razy Wam polecałam ten klej, że już chyba macie tego dosyć. Dobra. I na dół ta sama sytuacja. I jednak chciałabym zrobić, słuchajcie, czarną kreskę, czarną linię wodną. Tak też zróbmy. I uzupełniam sobie. Ok. Czarna linia wygląda tak i sobie ją troszeczkę rozmarzymy. Wracam po prostu do tego pędzelka z brązem i niech to sobie będzie. Tak pomyślałam, że może sobie tutaj przeciągniemy tym brązem, żeby był taki długaśny kształt. Czy to się uda? Zobaczymy. Już widzę, że coś mi się tutaj osypało. Natomiast nie martwimy się tym, bo mam nadzieję, że uda się to zniwelować. A przynajmniej w sposób przyzwoity. Okej. Taki dziwny kształt, niech on sobie będzie, niech on nawet tutaj na skroń zachodzi. Także na ten moment to jest tyle i oczywiście zaraz się jeszcze pokażę w skończonym makijażu. I tak wygląda skończony makijaż, makijaż numer 2, cieniami konstelacja oraz układ. Powiem Wam, że jestem troszeczkę zdziwiona i to nie jest ani pozytywnie, ani negatywnie, faktem, że tutaj jest bardziej widoczna zieleń niż niebieskość. O, troszeczkę widzę, że <laughs> mam tutaj osypu, ale jak na to, że ja naprawdę codziennie się nie maluję, że wiecie, najpierw facjata, a później oczy, to naprawdę bardzo, bardzo niewiele tego osypu jest i dało się bezboleśnie wykonać ten makijaż. Ja jestem zadowolona, cienie wyglądają w tym momencie tak. Przed nami jeszcze ostatni, trzeci makijaż, który widzieliście na początku, a ja go właśnie teraz będę robić, także widzimy się za chwilę, a podsumowanie ostatniego makijażu zobaczyć, czy trzeba kupować palety, czy nie trzeba, czy warto, czy nie warto. No ale myślę, że już nawet teraz macie swoje wnioski, także widzimy się za chwilę w trzecim, ostatnim makijażu. No cześć! Widzimy się już po raz ostatni, bo będziemy robić ostatni makijaż w dzisiejszym filmie, na który cieszę się najbardziej, bo nie ukrywam, że te kolory do mnie przemawiają. Może nie dosłownie, ale wiecie, o co chodzi. I dzisiaj sobie skorzystamy z koloru pozytywny oraz z koloru Kogel Mogel, a także z tego ostatniego, który jak zwykle zapominam, nazywa się Układ. Tak jak wtedy będę korzystać, słuchajcie, z tego lusterka i dzisiaj nie mam żadnej bazy, oprócz, <laughs> to znaczy mam korektor, ale słuchajcie, będziemy nakładać Nie wierzę, że to mówię, ale będziemy nakładać na gołą powiekę. Zawsze sobie robię bazę kolorystyczną, ale teraz chciałabym zobaczyć, jak wybrzmią mi tutaj te kolory. Także nakładam klej już na ten korektor i zrobimy sobie górną powiekę. Zaczynam od koloru tego. Co to jest? Jakie to jest piękne. Dobra. Ała! Jakie to jest cudne! Czy ja mogę się tutaj troszeczkę pozachwycać? Przepiękny. Wow! Aż słuchajcie, zrobię drastyczne zbliżenia. Rewelacja. Nie widzę tutaj w tym kolorze żadnych innych drobinek, bo czasami piszecie mi, że boicie się, że są drobinki na przykład zielone. Tutaj nie ma żadnych drobinek, to jest czysty kolor. Cudo. No i teraz ten. Ała. Rewelacja. Rewelacja. Ale czego wy się po mnie spodziewaliście, prawda? No tak. Chyba zachwyt takimi kolorami jest jak najbardziej oczywisty. Patrzcie, jak one fajnie się ze sobą łączą i jak fajnie przenikają. Wow. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Tak, i to jest mój makijaż dzienny. Tak można żyć. Jak widzicie, ten drugi kolor, czyli ten Kogel Mogel, ma bardziej bogatą kolorystykę, że tak powiem, bo tutaj są i złote drobiny, i pomarańczowe. Zresztą patrzcie, jak te kolory wyglądają. To jest rewelacja. Dobra, i teraz zrobimy sobie tutaj taki motyw. Nie bójcie się, że słuchajcie, że mi tu wszystko lata, bo oczywiście dzisiaj makijażu twarzy nie ma. I zrobimy sobie taki oto kształt. O, żeby on objął te kolory, ale jednocześnie, żeby to było no, takie zmiękczone jednak. Żeby to nie były takie ostre krawędzie. Sypie się, sypie.
Ale tym się nie przejmujemy, że się sypiemy. Oczywiście można było zostawić tak jak jest, ale ja chciałam jeszcze trzeci kolor dzisiaj wykorzystać, zwłaszcza że ten kolor bardzo mi się spodobał, więc tworzę sobie tutaj taki, tak jak wspomniałam, zmiękczony rysunek i tutaj tak samo i później sobie będziemy pogłębiać. Jaki to jest pędzelek? To jest pędzelek malarski, słuchajcie. Więc okej, chyba jeszcze dołożę tego żółtego. Nie wiem, co wy na to. No i poprawiam sobie tak. I dokładam tych dwóch kolorów, czyli raz ten pomarańczowy kogel, kogel. I jeszcze troszeczkę, troszeczkę, dobra? Tego żółtego tutaj, może nie w wewnętrznym kąciku, ale żeby troszeczkę więcej go było. I rysuję tę linię, żeby było trochę bardziej wyraźna. Ok. I zrobimy sobie jeszcze białe kropki, żeby mi pasowało do kolczyków, ale kropki już widzieliście, także zaraz Wam się pokażę w skończonym makijażu. Ok, i tak wygląda skończony makijaż, co oznacza, że na dzisiaj dobiegła końca nasza przygoda z tą paletą. Jak widzicie, bardzo się cieszę, no bo to są moje kolory i na to czekaliśmy. To znaczy ja na to czekałam, nie wiem, czy Wy na to czekaliście. Żegnam się z Wami, mam nadzieję, że film Wam się przydał, że skorzystaliście z opinii, z takiej recenzji, pierwsze wrażenie. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Dajcie koniecznie znać, czy macie te paletki i jak się zapatrujecie na tę ideę takich malutkich ósemek. Ja i paleta żegnamy się dzisiaj z Wami. Ach, jeszcze na koniec może przyjrzyjmy się tym kolorom, ostatnie spojrzenie i dajcie mi znać w komentarzu, czy Was ta paleta zainteresowała. Ja już się żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!